dyskusji, no bo rynsztok, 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 jeszcze raz
Bo nie masz argumentów, no, nie masz argumentów.
Kasjusz, wiesz, dlaczego tam nikogo nie było?
rynsztok i nie będę brał w tym udziału.
No bo tam się każdy często chowa.
Ale ty masz żarty, Pawłowski, naprawdę.
Ja jestem z siebie dumny, ja jestem z siebie dumny. To jest najlepsze dzisiejszego wieczoru.
Dlatego nie jesteś znanym stand-uperem, nie?
Najlepszego.
Bo jak ty masz takie żarty, to naprawdę.
No, masz rację, no. Ja byłem na Comedy Central, a ty nie. Nieważne. Twoje życie to jest Comedy Central, tak czy siak.
Ale tam kawę tam podawałeś?
Lecimy dalej, lecimy dalej. Kacper, Kacprze, pytanko.
Pawłowski stand-uper, nie?
No ja wiem, <laughs> Kasjusz Wojownik MMA, nieważne, dobra.
Naprawdę.
Lecimy, lecimy.
Ja mam 2-0, ja mam 2-0 w MMA.
MMA, wojownik MMA!
A ty? A ty, Pawłowski? Co masz?
2-0 to...
Ty kurwa garnitur nawet nie masz eleganckiego.
No masz rację, mój jest czarny na twój pogrzeb, nieważne, dobra, lecimy dalej. Ja naprawdę nie chcę, jakby ja nie jestem z dupy, ja nie jestem z dupy, ja nie chcę robić afery, moi drodzy. Bawimy się, bawimy się, uhu, lecimy.
Ale wyglądasz jak z dupy.
No ja wiem, <laughs> nie będę tego komentował.
Widzisz? Moje żarty ciebie rozśmieszają, a twoje mnie nie.
Kasjusz, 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 bardzo cię proszę, Kasjusz, bardzo cię proszę. Nie wygrasz tej walki, nie wygrasz walki na słowa. Wygrasz, możesz wygrać walkę, możesz wygrać walkę na, możesz wygrać walkę, możesz wygrać walkę na pięści, możesz wygrać walkę na pięści, możesz wygrać walkę na pięści, ale nie wygrasz ze mną na słowa.
Już wygrałem kilkukrotnie. Już kilkukrotnie na face to face z lupą przegrałeś, żadnego argumentu nie miałeś. Pierdoliłeś o jakichś głupotach, że Fame MMA ma napis i w pierwszej
Ale może wygrać
Dobrze, mordeczko.
już się zmieniło.
walkę na pięści z tobą, bo nie ze mną.
Lecimy dalej, lecimy dalej.
Pierdolić to se wiesz, możesz.
Kacprze, Kacprze, pytanko, Kacprze.
To Don Kasjo król ustala warunki. Tak jak cię zwolniłem z Cage'a i face to face, tak wiesz, nie podskakuj, bo cię stąd zwolnię.
Już? Czy kaszkę podać? Dobrze, lecimy dalej. Kacper.